Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego sanktuarium w Częstochowie nazywane jest Jasną Górą? Skąd wzięło się to określenie? To najsłynniejsze polskie sanktuarium położone jest na wzgórzu na wysokości dwieście dziewięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Pierwszym założycielem Paulinów na Węgrzech był biskup Peczu, Bartłomiej. Biskupowi bardzo bliski był kult Matki Bożej, szczególnej patronki Węgier, co odbiło się mocnym echem na duchowości całego zakonu. Gdy Paulini przybyli do Częstochowy, otrzymali od księcia Władysława wzgórze z maleńkim kościołem. W kościółku tym zakonnicy umieścili wizerunek Matki Bożej z Dzieciątkiem, przywieziony przez fundatora z Bełza na Rusi. Rosnąca sława cudownego wizerunku sprawiła, że w krótkim czasie klasztor jasnogórski stał się miejscem licznych pielgrzymek. Paulini nazwali to miejsce Jasną Górą, bo tak nazywał się ich macierzysty klasztor pod Budą, dziś Budapeszt, in Claro Monte Budensi. Nazwa Jasna Góra, Clarus Mons, pojawia się po raz pierwszy w dokumencie z tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku.